Siema, siema widzu, witam cię bardzo serdecznie. Już drugi dzień pod rząd zrobimy takie szybkie newsy, czy jakkolwiek to można nazwać, bo ponownie nie ma jednego ciekawego tematu, aczkolwiek może będzie, ale to jutro się okaże. Ale za to mam dla was trzy takie ciekawe, po prostu krótsze tematy. Monika Kociołek jest nowym polskim MrBeastem, na którego nie zasługujemy.
Przyszłam wykupić cały sklep.
Żartuje pani sobie ze mnie?
<laughs> Nie. Naprawdę, chciałabym wykupić wszystko.
A tak serio to nic złego nie zrobiła, w sumie wzięła pomysł od MrBeasta, gdzie wykupuje cały sklep, no ale ona zrobiła to na polskie standardy i wykupiła jakiejś pani taki mały sklep, wszystko oprócz alkoholu i pieczywa, no bo to by się zmarnowało. Później rozdawała lub robiła resell niektórych rzeczy w domu X, za całość zapłaciła jakoś 7000 zł, no i generalnie nie ma się do czego przyczepić. Po prostu był to szok dla mnie, jak zobaczyłem, że Monika Kociołek jest nowym polskim MrBeastem, jakby jak zobaczyłem ten tytuł, nie? <laughs> Ostatnie, czego się spodziewałem, aczkolwiek jest coś, czego mniej się spodziewałem, czyli Żabson i Mia Khalifa. To jest crossover niczym multi, który streamował Soda Poppy w tamtym roku. Żabson, czyli znany polski raper, którego możecie znać z takich hitów jak Floyd Mayweather, Księżniczki lub Jungle Girl. Wraz ze swoją dziewczyną Lilą Janowską pojechali sobie na fashion show, tam Dizlab czy coś takiego, gdzie okazuje się, że też była znana i lubiana przez wielu Mia Khalifa, gwiazda światowa, pewnie nawet twój tata o niej słyszał, ma ona prawie 30 milionów followersów na Instagramie i to, co się stało między nimi, jest zabawne, bo Żabson wrzucił zdjęcie z właśnie Mią Khalifą z podpisem możesz być moją side hoe, czyli możesz być moją laską u boku, coś takiego na polskie tłumaczenie, ale nikt się nie spodziewał, Żabson pewnie też, że Mia Khalifa zobaczy jego zdjęcie, przetłumaczy sobie jego opis i odpowie na to dość, że komentarzem, to jeszcze na Instastory go wsadzi, zacenzuruje jego Instagrama, żeby nie dawać promo, tak samo twarz mu zacenzurowała z podpisem przegryw, gdzie pisze, że czasem trzeba publicznie kogoś oczernić, ale nie będzie mu dawała darmowego rozgłosu i na dole mamy jej komentarz, w którym dowiadujemy się, że Żabson był zdesperowany, aby zrobić poprawkę zdjęcia z Mią Khalifą, więc za nią pobiegł z wybiegu, aby zrobić na zewnątrz zdjęcie, wszystko po to, aby dać potem opis lekceważący ją pod tym właśnie zdjęciem. Też napisała, że są to słabe ruchy, tak jak jego muzyka, ale ogólnie to niech Bóg go błogosławi, czy coś takiego. <laughs> No takiego crossoveru nikt się nie spodziewał, ale to jeszcze nie koniec, bo Instagram usunął mu zdjęcie. Tak on przynajmniej napisał i dał dowody, że faktycznie mu usunęli to zdjęcie za masowe zgłoszenia, prawdopodobnie. Ale to zdjęcie przywrócili szybko, gdzie on zmienił opis na przepraszam Mia, jako fan nie planowałem cię obrazić, były to głupio dobrane słowa i tego żałuję. I niby można powiedzieć, że taki kozak, a teraz jak go wielka gwiazda upomniała i zabał się globalnego hejtu, to z podkulonym ogonkiem przeprosił i tak dalej, ale według mnie spoko, w sensie wiadomo, że jakoś nie chciał obrazić jej tamtym zdjęciem, Było to po prostu nawiązanie oraz promocja jego ostatniej piosenki, która się nazywa Side Hoe. Mia za to nie miała hamulców, jakoś znalazła jeszcze zdjęcie, jak Lila Janowska, czyli dziewczyna Żabsona, robi jemu zdjęcie, prawdopodobnie właśnie z Mią to zdjęcie. Można ją rozpoznać bardzo łatwo poprzez ten tatuaż, o który też była kiedyś drama, bo Pysia zrobiła sobie dokładnie taki sam i podpisała to tak. Kochanie, jesteś lepsza niż to, jesteś zbyt piękna, by zadawać się z misogonistą, który błaga o zdjęcia. Jeśli tolerujesz jego brak szacunku dla innych kobiet, co to mówi o tobie? Żabson na sam koniec jeszcze wstawił story, gdzie się do tego wszystkiego odnosi w formie wideo.
Siemanko mordeczki, chciałem odnieść się do tej sytuacji. Wrzucając to zdjęcie, nie miałem na myśli, żeby kogoś urazić, ponieważ nie robiłbym sobie też zdjęcia po to, żeby kogoś urazić, raczej zrobiłem je jako fan. Bez przemyślenia użyłem swojego tekstu jako podpisu i zostało to źle odebrane przez Miję. Ja oczywiście nie chciałem jej urazić, ale to zrobiłem niechcący, za co przepraszam, opis zmieniam i z mojej strony to wszystko chyba, co mogę zrobić.
Jestem w stanie mu tu uwierzyć, ale biorąc pod uwagę, że on jeszcze tutaj ma konfrontację z Young Leosią i nie tylko wiele kontrowersji jest wokół niego, to jeszcze bardziej ta cała sytuacja jest zabawna, ale wydaje mi się, że jego kroki, żeby to naprawić, może jego wizerunkowi, które jakby próbuje budować, że jest taki wow, sigma i w ogóle, to temu nie pomaga, ale jako człowiek na plus raczej. No nie chciał kogoś urazić, uraził, przeprosił, naprawił to i tyle. No co więcej można zrobić, tak? Mia Khalifa też usunęła te dwa swoje stories, gdzie komentowała Żabsona, a potem jego dziewczynę. Takie coś, co raczej zapisze się w historii i rapu, i polskiego w ogóle internetu. Zabawna sytuacja, ale nie tak zabawna jak nowa piosenka naszej ulubienicy, czyli Agaty. Fagata nagrała piosenkę z bardzo znanym piosenkarzem Dicho, ten, który 6 lat temu nagrał piosenkę z Malikiem Montaną, w której śpiewał pliki, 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 odliczenia mam odciski. No każdy raczej to kojarzy. Rola Fagaty tam była prosta na tej piosence. Musiała gadać, <laughs> bo to nie był śpiew. Gadała w taki specyficzny sposób, udając ponownie taką pseudo Cardi B na mikrofonie, a w teledysku użyć swoje stuningowane części ciała musiała chyba. Generalnie piosenka z giga przekazem na poziomie Oliwki Brazil bym powiedział. I odkryłem cykl Fagaty, bardzo to przeanalizowałem. Jest to bardzo dogłębna analiza, którą teraz widzicie na ekranie. Na Twitterze to opublikowałem i proszę, żebyście się z tym zapoznali. I jak zawsze oczywiście też troszeczkę trzeba być obiektywnym, że nie dziwię się, dlaczego Fagata tak bardzo promuje to, bo dla niej to jest jakiś achievement, że z jakimś <laughs> poważnym raperem ma jakąś piosenkę wspólną, dlatego to promuje wszędzie, na Instagrama wstawia, jak TikToki, ludzie z tym nagrywają i w ogóle. No i faktycznie masz czego być dumna, no bo jest to progres z poprzedniej piosenki, ale to może dlatego, że w poprzedniej piosence próbowała śpiewać.
A tutaj nie próbowała, po prostu już się poddała i tam recytowała, czy cokolwiek to było. Też to było takie giga, giga średnie generalnie, wiadomo, nie nagram o tym całej tej recenzji czy coś, no bo to są raperzy, którzy nadużywają copyrighta, mi się nie chce z tym walczyć. No ale faktycznie jakkolwiek, może nie, że dało się to słuchać, ale dało się to przesłuchać. O, raz tylko. I na tym raczej skończę to. Na teledysku, tak jak mówiłem, taka pseudo-oliwka, Brazil, Cardi B i tak dalej, wiadomo, wiadomo co było tam, co grało główną rolę, to co już mówiłem. No i to jest trochę śmieszne, bo nareszcie Fagata jest do czegoś wykorzystywana, bo jest wykorzystywana do zasięgów. Wątpię, że ona ma jakikolwiek procent z tej piosenki albo jakieś większe zyski. Bardziej po prostu, wiecie, taki flex na dzielni, że wow, była mu większego rapera, a ten raper się po prostu cieszy, bo ma darmowe zasięgi od jednej z topowych influencerek w Polsce. To też jest taki pseudo kluczyk do jej kariery muzycznej, z tego co mi wiadomo, ona cały album chce wypuścić, zrobić tak zwaną Julię Żugaj, tylko że Julia Żugaj jakikolwiek talent ma muzyczny i faktycznie da się to słuchać, pomimo tego, że jest Sana, to jakiejś takiej Cardi B polskiej Fagaty, no nie wiem, czy moje uszy to wytrzymają, ale miejmy nadzieję, że tak. Ale nie ma co się martwić na zapas, będziemy się martwić, jak już te piosenki zaczną wychodzić. Póki co to przeżyliśmy, więc przeżyjemy kolejny dzień, widzowie. Dobra, o Fagacie bym pewnie jeszcze z 20 minut mógł tam gadać, ale już chyba wystarczy, już wystarczająco odcinków o tym wszystkim było. W sensie wiadomo, jak coś odpierniczy, to zawsze będą. <laughs> Ja się z wami żegnam, widzowie, pamiętajcie oglądać do końca, zostawcie lajka i suba i do jutra. Na razie. Autentycznie zabrakło mi 2 sekundy, żeby idealnie 8 minut nagrać. Ja to mam dobre wyczucie, ale tak, wiadomo, nagrywam ten koniec tylko, żeby dobić 8 minut, żeby mieć dodatkowe reklamy na filmie. No to logiczne. Dziękuję ślicznie, do widzenia.